Ja, gdzie ty padłeś? Nie stój w tym apo!
Tu.
No G Z.
Bo miałem już końcówkę życia, lecieli za mną na goście, ja też na goście, ten, y, Shaco mi rzucił
Uuu.
Ojej.
mieczyk, miałem z dziesięć hapsa, już był koło mnie, ja ten, rzuciłem niewidkę i mówię, albo go zabiję, albo zginąłem i zginął.
Ja wracam. Oj, ten.
A, działa na...
No.
Ale prawie padł.
A ja miałem ambitny plan postawić temu grzyba, żeby się wszyscy w niego wdygali i zaliczyłem siódmego deda.
<laughs>
Ale mam hextecza teraz.
Dobra, dwieście ma A to status na razie.
Nie! Shaco!
No i patrz, tyle Shaco z życia. On miał całe życie, jak się na mnie rzucił ten Shaco. A na jedno combo mu zwinąłem prawie wszystko.
Ale cicho, bo jest dobrze.
Tylko szkoda, że miałem dziesięć hapa, nie?
Odrobimy to.
Tak to wypadło.
Apo, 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 apo. Fapo, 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 apo, fapo. Mają coś rezistów, bo nie wiem, czy kupować Void Staffa.
Nie wiem, ja mam pełno resistów, no.
Nie mają.
Nie mają, dobra.
Nasus się robi pod armora i H P.
Ktoś na bot, jak komuś by się nudziło. Albo ja pójdę.
No już idę tam.
Uważajcie na tego Shaco, bo on lol po sto siedemdziesiąt się
Dobra, idź.
Będę pierwszy.
leczy.
<laughs> No. Zabicie Vlada.
Ej, tu ktoś jest. To jest Władek, uważaj.
Nasus!
Ciekawe, czy tego Shaco pocisnę.
Ej, Nasus jeszcze.
Nie pocisnę Shaco, no ale dobra. I
No,
Nie, nie
tak się.
kurde.
Chodź, bijemy ich, jak tu podejdą.
pociśniesz, Apo.
Ja się palę, no.
Odpuść! No nie leć za nim jak... No tak.
O, widać mnie.
Why not?
Uh, because I
Aha.
Leo, why not?
widzę za. Why not?
Leci za mną, leci za mną, to dobrze.
Nie leć. Idą na ciebie dwóch!
Wiem, widzę. Trzech.
Idzie, ani idą.
No wytyfy, miałem ulti, ale zasięg jest taki żalowy, że
Nie. Idą?
Aha,
Jakoś mi to dziwnie brzmi
Yy, nie, bo,
no
przynajmniej.
bo oni idą w pizdu.
żal, ale laki.
idę puszować bota.
Uważaj! Drogą mojego życia.
Ja nie wiem, jakim cudem te ulti ma taki mały zasięg. A czasem ma taki duży.
Zostaw, nie?
Why?
No bo... Dzięki. No bo.
Chodźcie puszować ze mną bota trochę.
E.
Idę.
Dobra, wygramy to jeszcze. Tak cienko szło, a to i tak wygramy. Bo są nuby. Bo mamy lepsze teamfighty i taka prawda.
W ogóle po gówno ja wziąłem tego skunksa.
<laughs>
Skupsa.
Skunks.
Fajne itemy budujesz na niego.
No i dobre są, cicho siedź.
No dobre, itemy ma niezłe.
Masz...
O, Malady. Kiedyś były dobre
Ty się kurik...
Oj.
Malady.
Ty się kurik nie, ty się kurik nie odzywaj, bo ty się
Ja proponuję wiać.
Na czterech?
wypowiadasz, jak grać każdą postacią praktycznie tak naprawdę gówno wiesz.
Raz?
Hmm?
No tak, czytałeś poradnik na forum Lola, no i tyle.
Najlepiej jak chciałeś teraz za Kali zagrać.
Ale jak idziesz z tym A D D P S, a to czemu kupujesz item na A P?
Dobra, teraz idziemy w czterech przynajmniej.
Kupuję Malady, bo idę nim tak speeda, lol.
Bo nim się robi trochę pod A P.
To wiesz, są na przykład Sword of Divine i inne itemy.
No dobrze, ale ja wolę Malady.
Moja lady.
Ej, no już cię nie ma. No co ty zrobiłeś?
Patrzcie, jak się buguje. Kury.
No to Apo, nie wiesz?
Ale beka.
Wytyfy ała haha.
Ale beka.
A powyśmiali tam?
Ała haha.
No.
Ała haha.
Mi zimno.
Minuta. No mi też.
Kuri, cofamy, bo nas tu dwóch zaraz nas zajdą.
No.
dwa osiem cztery.
No to masz się czym chwalić.
Uciekaj!
Cofnijcie.
Lol nic nie zrobił.
Mi coś uderzył.
Chodźcie barona zgarniemy, póki się tam ślęczą nad nim.
Szako bieg.
Idą tu. Szako. Szako i Władimir.
Nie, to Vlad.
Malzahara mi no.
Ała haha.
Oj, oj, oj.
No mówiłem, cofnijcie. Chociaż wbij się tam, Kuri. Tego. Dupa.
Oj, zabił mnie.
Oj, wbij się tam, wbij się, aha.
Taoczin dead.
Jeszcze więcej cię nie posłucham.
No. Jakim cudem? Od Sunfire Cape'a padł.
To.
No bo jego się nie słucha, no.
O.
Oj, oj, oj.
Jeszcze Taoczin.
Zgansował cię Włodzimierz po Hextechu.
Tylko brakuje, żeby Apo umarł.
No!
Apo, idź umrzyj.
Nie zdo... G Z?
<laughs> Zabił go jeszcze. <laughs> Dobry.
Umrzyj, Apo.
Idę.
Zdychaj.
W ogóle czterech mnie biło, dwóch zabiłem.
Pędzę. No bo
No.
A ja tak szybko spłynąłem, nawet nie wiem na co.
Malzahar. Idę do przodu.
Nie, wszyscy się rzucili i kurde.
Pędzę.
W ogóle Kubiego bijam, a się na chwilę ten pojawia i mnie od razu wszyscy fokusują. A fajnie, że siedzę w, pośród nich i trudno mnie namierzyć, no ale okej. Lub jest to wręcz niemożliwe czasami. No i tak pierwsze jak się pojawię, to mnie biją od razu.
Apo! Bij go! O, w krzaki się schowaj.
No tak, Exhaust.
No może, może?
Jeb grzybek.
Chociaż zabiłeś.
Nie, osiemnasty level.
Zabił go.
Znowu jako pierwszy mam osiemnasty level. Władek ma już.
True terror.
Aha.
Dzy, weź to bić.
No, cofać się. O, Maciej ran.
Run, mówcie.
Trzeba slowy zniszczyć.
Mówcie i...
Kubi, chowaj się.
Nie wiem gdzie.
Może za późno. Trochę.
E, tanka nie będziemy fokusować.
Czemu?
No, a masz kogoś innego do bicia.
Ja go mam na ulta i mulzona, a Kurik go ma na parę tasaków.
A.
Taki tank to nie tank.
Srako.
Ej.
K S, K S.
No jaki gnój!
<laughs> Ładny K S.
Musiałeś to zrobić! Jasna dupa, wleciał w niego na...
O, wilki.
Nie rób czegoś takiego, Maciej, bo to jest chamskie.
Lol, Kurik.
Do przesady.
Wiem.
Last hit wszystkiego. LOL.
Ładnie z ulti go pocisnąłem. Bić wieżę.
A zginął Ezreal?
Wszyscy zginęli, oprócz Cassiopeii.
No.
Ale kto zabił Ezreala?
Nie wiem, czy to
Ezreala.
Ja.
ważne.
Bo ja go, bo ja go zostawiłem z końcówką huba i Ignite'em na zdaniu.
Ważne, że umarł.
No, ale miał za dużo. Więc do go wciągnąłem.
Kurde, żebym wcześniej powiedział, że nadał się do...
O, mogę Guardian Angela.
Bijemy! Wojtin tankował.
Potem to.
Nie! No dobra, tak, tak, dobrze. Nie, lepiej to!
A nie lepiej górę, bo tam są miniony już.
Górę, górę! Górę chodźcie! Kubi, górę!
To.
Kubi...
Dobra, to wy tam dół, a pójdź na dół.
Dobra!
Apo.
Bo my mamy miniony.
No.
I tak dół góra pada, ale to później...
Będzie dziesiąty dead i nie ma bata.
No, gdzie ty poszedłeś, Apo?
Lol Kubitron?
Mam ultę jak coś.
Ej, a Phantom Dancer jak dodaje Critical Strike, to jest Critical Strike Damage czy szans?
No, szansa.
Szajs.
Bo tak głupio nazwali. Wytyf, jakie combo.
Rozlał się!
Czaj, że Ezreal puścił ulta, podszedł Shaco, rzucił mnie z mieczyka i z autoataku i mnie nie ma.
I cię nie ma. No a Shaco oczywiście stał na mojej plamie i, i <laughs> jak rzuciłem na niego ulta, no i tyle.
dwieście siedemdziesiąt Magic Resista.
Magic the Gathering resista.
Why did they buff Nulzon, lol?
<laughs> My dear.
Lol, ja kupiłem Ruby Crystal, jeszcze w nic go nie przeistoczyłem, lol.
No tak.
<laughs> Przeistoczyłem.
<laughs> Weź tu się przeistosz w coś mądrzejszego.
Czogata.
Lol.
Czogata, tak?
Już biegnę, Kurik, daj mi buffa na manę, ja więcej potrzebuję many.
Nie, ja potrzebuję.
Ty nie potrzebujesz many.
Przy...
Ale...
No, su.
O, mam manę.
Ale ty jesteś nob głupi, wiesz?
Jak go męczą.
No a jakże?
No tak, execute, nie?
<laughs> Dobijanie level setny umiejętności.
Execute, aha, execute.
O, patrzcie, kto tu wlazł między nas.
Vlad. <laughs> Rozpływa się pomiędzy wami.
Rozpływa się w ustach. Władimir.
<laughs> Dobra, muszę, muszę teraz pamiętać o Hextechu, żeby go używać.
Nie, Apo. Apo. U, powiedz.
O, ulta puściła Cassiopeia, widzę tam.
Powiedz.
O, to był ulti?
Słyszysz?
Nieźle.
Tak, już ją puściła.
Apo, powiedz to.
O.
Puszuj tam ktoś do siodła.
Wladimir rozpływa się w ustach.
Władimir, rozpływa się w ustach. No ty chyba nie umiesz mówić. Musisz się nauczyć po rusku.
Wladimir rozpływa się w ustach.
A, bo nie właśnie te kałuże.
Jakie gówno?
Nie, ona tam się zażygała, a ty w to wlazłeś. Fu.
Kupę zrobiła.
Wlazł w wymiociny. Fuj.
Bić wieża.
Kupa, kupa, kupa cały dzień.
Ej, ej! A wiedziałem, że gdzieś to będzie.
A, po, a, po, nie umie bić wieży.
He was going to skill
Ale K.
Ta, ale K S oczywiście.
shot me lol.
Ja pierwszy użyłem ulta.
A ja nie. <laughs> Tak, twój ult równy mojemu. Weź idź, weź K S i ulti udyra i tyle. Chodźcie tamtą. W ogóle mieli wygraną walkę i, i they are dead.
I present you.
Ożygała mnie! <laughs> Tak.
sześćset muszki Teemo.
Ulti na miniony i kulka.
sześćset musztard.
Jest, dwa znowu.
Dobrze, Maciej! Niech stoją w moim zonie. No! Za mało, za dużo życia. No, jak mnie wyminął, jaki gnój.
Przeżyłem, przeżyłem.
Nie, nie.
Guardian Angel uratował moje życie.
Muszę sobie złożyć coś na damage'a i będzie moc.
Michelangelo.
Akali carry is all I can say.
I can show you a true terrible damage. Oj.
A, a.
LOL.
LOL! Dawaj go. U.
LOL.
Co to się stało w ogóle?
Tak. Nie wiem, co się stało, ale ja też zginąłem. No tak, Apo.
Jestem na killing spree. A to jakaś wyspa?
Najlepsze Cassiopeia, taka gówniana, najlepsze staty u nich ma.
Idę, idę po Banshee. Mam najmniej deadów.
Mam najwięcej killi.
Mam najwięcej deadów.
Bo jest tam.
Nieprawda, ja Maciej ma więcej.
dwieście siedemdziesiąt trzy Magic Resist.
A to lamisz.
Maciej, nie ja.
Bo ja się wbijam, a wy mnie zostawiacie. Fasole.
Tak, ja się wbiłem z tobą teraz.
No tak, oczywiście, teraz ja ich cisnę, ale teraz to w dupie tak.
A nie rozwalajcie, jak chcę dojść tam do Nexusa.
Teraz to oni są... O, no nie rozwalać, no. For the mafia.
No oczywiście, że ja na koniec jeszcze.
Kurik, zabij!
Już biegnę.
czterdzieści.
Nerwowe klikanie, jakby to Haniorek powiedział.
Nie rozwalajcie tego jeszcze.
Nie!
Żal was.
I tak by minioni pobili.
Wygrałem.
Rage quit.
Wyszedł. <laughs>
Lol, ale noob, ale noob, ale noob.
W każdym razie gra przybrała dziwny obrót.
Nie miał quit.
Victory!
Ale on to robi, żeby nie mieć tego. Luza. Można go za to zbanować chyba.
No tak się mówi, ale to i tak ma.
I tak się ma.
Tak ma. Dobra, e, słuchajcie, chce ktoś coś pozdrowić kogoś?
Pozdrawiam yy,
Naszych wrogów.
Czogata.
Pozdrawiam mojego grzyba.
Chyba grzybki.
A ktoś jeszcze ma jakieś podsumowanie dotyczące tej gry?
No. Tak!
Ich
Tak,
Taola mi Malzahara.
Cassiopeia ma dwudziesty dziewiąty level.
Taola mi Malzahara.
Tak, że mi nie poszło.
Taola mi Malzahara.
wygralibyśmy szybciej bez A P.
<laughs>
Bez Kurika mielibyśmy instant wina.
I bez, bez Taoczina.
Wladimir, rozpływa się w usta. Dobrze, na razie cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Zagrajmy w League of Legends. Jak mówiłem do was jako Taoczin, grał ze mną Mawciej Kubitron.
Więcej emocji!
Gra...
Czemu mówiłeś przećpanym głosem?
Grał ze mną Mawciej Kubitron, Apo i Kurik.
Bo jestem pan.
Cześć!